Welcome to episode number 82, 82 of Learn Polish Podcast. You can find all our episodes on learnpolishpodcast.com. We're also on YouTube and BitChute, and the links will be in the description below. If you'd like some lessons from Kamila, go to polonuslodz.com. Cześć, Kamila.
Cześć, Roy.
Jak się masz?
Bardzo dobrze, a ty?
Też dobrze. Piękny kwiat obok ciebie. Beautiful flowers opposite you.
O, to są róże. Róże.
Żółte róże.
Żółte, yellow, żółte róże. Bardzo lubię żółte róże.
Yellow roses.
Bardzo lubię ten kolor. A ty lubisz żółte róże?
No, bardzo ładne. Tak, ładnie.
Tak, fajnie. I pięknie pachną.
Smells good.
Pachną? Tak. Dobrze, a ty masz kwiaty w domu?
Troszeczkę, ale nie. Czasami, bo na ogród mam dużo i czasami ja weź na kuchnię.
Ja biorę, I take, ja biorę.
Obiorę, tak. Yeah, I take, yeah.
Biorę. Tak, bo mam w ogrodzie, I have in garden. Mam kwiaty w ogrodzie, tak?
Tak.
Ale nie teraz, bo teraz jest zimno.
No, teraz wszystko śpi.
It's cold, tak? Dlatego ja bardzo lubię lato, summer, lubię lato, bo latem jest dużo kwiatów. Dużo kwiatów, a lot of flowers.
Lots of flowers, yeah.
O tak, chcę wakacje, a ty?
To bardzo, na pewno.
Tak. <laughs>
Ten lockdown nie jest dobrze w domu cały czas.
W domu nie jest dobrze. To może dzisiaj zrobimy taki temat. Biuro podróży. Travel agency. Biuro podróży. Powtórz, Roy. Biuro podróży.
Biuro podróży.
Dobrze. I ty idziesz do biura podróży, do mnie i pytasz o wycieczki. About trips, tak? Pytasz. You ask about trips, tak?
Dobrze.
Dobrze, może być?
Może być.
Dobrze. Okej, dzień dobry.
Dzień dobry pani. Mam ochotę na najlepsze wakacje na cały świat.
Czym mogę pomóc? Najlepsze wakacje, best holidays, tak?
Tak.
Proponuję wycieczkę do Grecji. Trip to Greece. Wycieczkę do Grecji.
Byłem do Grecji. Grecja jest bardzo piękna, ale ja mam ochotę na kraj nie byłem. Na przykład Afryka.
Dobrze, proponuję panu wycieczkę do Afryki. I what you should ask about, Roy?
I kiedy...
Ile kosztuje ta wycieczka? Ile kosztuje ta wycieczka, tak?
Tak, to jest bardzo ważne.
To jest pytanie numer 1.
Tak.
Powtórz.
Przepraszam, ale ile kosztuje ten wycieczka?
Ta wycieczka. Ile kosztuje ta wycieczka?
Ta wycieczka. Ta wycieczka.
Dobrze, ta wycieczka kosztuje 2000 złotych.
2000. Okej. A jak długo? Na 7 dni albo...
Na jak długo, for how long, na jak długo, albo jaki jest termin wycieczki?
Tak. Jaki jest termin wycieczki?
Jaki jest termin wycieczki? Powtórz, Roy.
Jaki jest termin wycieczki?
Od 15 listopada Do 22 listopada.
O, tylko 7 dni. Ja mam ochotę na 14 dni, bo ja chcę najlepsze wakacje, tak?
Tylko 7.
A i do Afryka jest długi na samolot i lepiej 2 tygodnie niż jeden tydzień. So ile kosztuje 2 tygodnie?
Dobrze, 2 tygodnie. 3,5 tysiąca. 2 tygodnie kosztują 3,5 tysiąca złotych.
No, pasuje.
Pasuje?
And
Dobrze, następne pytanie.
it's like od jaki lotnisko, bo Polska ma Łódź, tak, Cracovia, Warszawa. So it's like from which airport, yeah?
Z jakiego lotniska? Z jakiego lotniska? Albo z którego, from which one?
Jak?
Z którego lotniska?
Z którego, tak?
Którego, from which one?
Okay.
Z którego lotniska jest wylot, tak? Wylot. Co to znaczy wylot?
Flight departure.
<laughs> Tak, dobrze. Z lotniska w Łodzi.
No super, to jest dobrze, bo mieszkam w Łodzi.
Tak. Następne pytanie, jakie ma pan? Co zawiera cena? Co to znaczy, Roy? Co zawiera cena?
What does it include?
In the price. Co zawiera cena? Cena zawiera ubezpieczenie. Co to znaczy ubezpieczenie?
Insurance.
Insurance.
Insurance, yeah.
Cena zawiera pełne wyżywienie. Co to znaczy pełne wyżywienie?
Full,
Czy śniadanie, obiad, kolacja? Full board, tak?
inclusive, fully inclusive is not full board, yeah.
Tak, czyli cena zawiera ubezpieczenie, pełne wyżywienie, trzy fakultatywne wycieczki po Afryce. Rozumiesz?
Three trips in Africa?
Tak. Tak, cena zawiera. Dobrze. I cena zawiera jeszcze zakwaterowanie w ekskluzywnym hotelu. Zakwaterowanie. Co to znaczy, Roy? Zakwaterowanie.
Nie wiem.
Accommodation. Powtórz.
Accommodation.
Zakwaterowanie.
Zakwaterowane.
Zakwaterowanie.
Zakwaterowane.
Nie. <laughs> Zakwaterowanie, accommodation. Dobrze. Jakie jeszcze pytania można zadać w biurze podróży? O co możesz pytać?
Czy drinka jest inclusive na ten cenę?
Czy cena zawiera alkohole?
Tak.
O, nie. <laughs>
<laughs> Szkoda.
Ale można zapytać, czy można wziąć ze sobą zwierzęta? Co to znaczy, czy można wziąć ze sobą zwierzęta?
Can I take my animal?
<laughs> No tak, na przykład pies, kot, tak? Czasami hotel akceptuje zwierzęta i możesz brać ze sobą.
No, wakacje Chyba nie. <laughs> Na lotnisko będzie dużo problem.
I jeszcze można zapytać. Duży problem? Nie.
I duży koszt.
Oni mają specjalne pokoje dla psów. I wiesz, wszystko jest zorganizowane, także pies też ma relaks.
Aha. Ale przepraszam pani, ja nie mam ochoty na hotel na dużo pies, bo ja chcę spokój czas, tak? Calm time.
Rozumiem, dobrze, czyli pan będzie podróżował bez zwierząt, tak?
Tak, i ja nie mam ochoty na hotel na zwierząt, tak?
Jeszcze można zapytać w biurze podróży, czy dzieci mają tę wycieczkę gratis, za darmo, prawda? Czy dzieci płacą coś, tak?
Is children free or do they pay?
Możesz też zapytać.
Tak.
Dzieci płacą pół ceny. Więc jeśli ma pan dziecko, może pan wziąć dziecko na te wakacje i dziecko będzie płacić tylko pół ceny.
Half price.
Miłych wakacji z dzieckiem. <laughs>
To dobrze. I musi być, kiedy idzie do Afryki, musi być vaccine do ramy, musi być do ten wycieczkę.
To się nazywa szczepionka.
Tak.
Szczepionka. Szczepionka. Tak? Musi być. Musi być szczepionka.
Aha, dobrze.
Coś jeszcze? Ma Pan jeszcze jakieś pytania? Może jakie atrakcje turystyczne będziemy zwiedzać? Jakie atrakcje turystyczne? Touristic attraction, tak? Atrakcje turystyczne też można zapytać. Jakie zabytki, what monuments, tak? Jakie miejsca, what place?
Może na safari, na oglądać
Pustynia, tak. Czy będziemy zwiedzać pustynię? Co to znaczy pustynia? Sahara to jest pustynia.
pustynię, okej.
Co to znaczy pustynia po angielsku?
Safari, yeah?
Desert?
Safari?
Tak? Desert, tak?
Oh, no, safari is like, going for the animals, looking at the animals. Desert. What's desert is Sahara.
Sahara.
Yeah, but there's the Sahara Desert as well. So, yeah, it's kind of podobnie.
Pustynia po polsku, tak?
Bardzo dobrze.
<laughs> Więc it's important to know languages because can be misunderstanding, tak?
Exactly. I think I'm going to the safari and I end up on a desert.
Sahara, safari, yeah, Sahara.
Yeah, it'll be a kind of strange trip.
<laughs>
I'd be ringing you going, ten trip. <laughs>
Tak, dlatego ważne uczyć się polskiego. It's important to learn, tak? Uczyć się polskiego.
Dokładnie. Ja będzie daj jeden gwiazdę do twoje biuro, ale my chcesz pięć gwiazdy do nasze podcast, tak?
Fajnie. <laughs> One star. Super, bardzo się cieszę. Życzę, to jest I wish, życzę udanego wyjazdu albo udanych wakacji. Co to znaczy? Życzę udanego wyjazdu albo udanych wakacji. Have a nice holiday, tak?
Have a nice trip, tak. Dziękuję bardzo pani.
Fajnie. Jak wrócisz z Afryki, Roy, na następnym podcaście opowiesz, jak było.
Dobrze.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. So that's the end for this podcast. You can find all our episodes on learnpolishpodcast.com. As I mentioned at the start, we're also on BitChute and YouTube, so you can actually see the videos or else just listen to the audio. You can get lessons from Kamila at polonuslodz.com. Until next week, do widzenia.
Do widzenia.